Czy oszczędzamy w jakimś konkretnym celu, na przykład utrzymania marży. I, i, i tutaj dochodzimy do, do tej dojrzałej formy, do, do dojrzałej strony i, i, i formy pracy działu zakupów. No, ciężko jest skutecznie kupować dany produkt czy daną usługę bez rozumienia, jak dana branża chociażby funkcjonuje. No, tu możemy się posłużyć przykładem butelki szklanej, która stoi na stole.
Mhm.
Jeżeli ją kupujesz, załóżmy, że kupujesz ją od, od lat od tego samego dostawcy, jesteś, jesteś zadowolony, nie masz potrzeby, żeby, żeby zmieniać, jesteś zainteresowany, żeby nadal kupować tą wodę mineralną od, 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 od tegoż dostawcy. No pewnie jeżeli kupujesz coraz więcej, no to nie będziesz miał problemu z tym, żeby go przekonać o dodatkowych rabatach z roku na rok i, i, i będzie, um, będzie ta dyskusja w jakiś sposób postępowała, no ale chociażby patrząc na to, co się dzieje na rynku surowców, no w pewnym momencie e, dostawca może przyjść do ciebie i powiedzieć: słuchaj Rafał, e, doceniamy to, że w stosunku do zeszłego roku kupiłeś dziesięć procent, o którym wspomniałeś, ale słuchaj, no koszty energii, wiesz co się dzieje, słyszeliśmy w audycji, mówiłeś o tym, więc e, koszty surowców, e, koszty, koszty gazu, e, no, tak, no to jest nasza propozycja, szanując naszą wieloletnią współpracę, proponujemy ci e, niezwiększanie ceny, co, co stanowi jakieś...
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm. No, jasne. Mhm.
No i, i pytanie, czy to jest dobra oferta, czy, czy to nie jest dobra oferta, tak?
Mhm.
No musisz jakąś, jakąś, jakąś decyzję podjąć.
Tak.
Oczywiście zawsze w przypadku, kiedy, kiedy mówisz o, o produktach e, szeroko dostępnych na rynku i, i jakby ta, ten balans między podażą i popytem jest na, na takim poziomie, jak w przypadku wody mineralnej, możesz dokonać wyboru zmiany dostawców produktu, możesz, możesz podjąć oczywiście negocjacje z danym dostawcą, no ale tu już zaczyna się dochodzenie do, do, do takich od, od, odrobinę bardziej um, dojrzałych dyskusji, tak?
Mhm. Mhm.
No i, i, i wiadomo, na, na danym produkcie e, dostawca sprzedając go, no, no, przygotowuje swoją kalkulację w oparciu, oczywiście uproszczając, no, ma swój wsad surowcowy, ma koszt wytworzenia, e, ma marżę, logistykę, e, więc jeżeli znegocjujesz to do poziomu, który zaczyna zjadać marżę, no to jest jak z przykładem konferencji, o której kiedyś mówię, jak ktoś przyjdzie i powie, że z całym szacunkiem dla dziesięcioletniej tak.
Mhm. Mhm.
współpracy, no ale to jest poniżej jego, jego, jego kosztu.
Tak, no nie dołożę do interesu. Mhm.
Tak, no i teraz nie daj Boże, jeżeli to jest dla ciebie kluczowy, kluczowy produkt, bez którego nie możesz dalej funkcjonować, no bo masz problem, bo dostawca właśnie ci powiedział, że nie będzie dostarczał i twoja dość komfortowa pozycja w fotelu osoby, która rozdaje karty w cudzysłowie, no, zaczyna być odrobinę bardziej skomplikowana, bo musisz swoim przełożonym czy kolegom z operacji powiedzieć, słuchajcie, no tego produktu to już za miesiąc nie, nie, nie kupimy, tak?
Mhm. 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 Mhm.
I ten, ten, ten balans zaczyna się zmieniać.
Mhm. Okej, dobra. Wskaźnik średni termin płatności. Czy on też może mieć, nie wiem, różne definicje?
Jakby różnie można spojrzeć na niego?
No tutaj jest ciężko o, o różne interpretacje, no bo termin płatności jest taki, jak jest wpisany na...
Ale wiesz, no, ale czasami są dostawcy, którzy powiedzą, dobra, przedpłata. <laughs> Dalej jest to oczywiście termin płatności.
Tak, tak, to jest zdecydowanie w niektórych sytuacjach może się okazać, że, że, że pozycja na rynku dostawcy jest taka, że, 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 że nie będziesz miał innej możliwości i niestety będziesz musiał takiej przedpłaty, czy częściowej, czy całościowej dokonać, albo na przykład będziesz chciał dokonać, bo masz świadomość tego, że skala twojego działania w stosunku do skali dostawcy jest taka, że jeżeli nie pokryjesz części kosztu, na przykład zakupu surowca, to możesz zachwiać pozycję swojego dostawcy, co jeżeli wystąpi, spowoduje znowu problemy po twojej stronie.
Mhm. Tak. Mhm.
Także no, to inaczej wygląda w sytuacji, kiedy jest pełne prosperity, inaczej zaczyna wyglądać, jak jest kryzys, to inaczej wygląda w dużych organizacjach o dość komfortowej e, sytuacji cashowej, a inaczej wygląda w mniejszych organizacjach, gdzie, e, gdzie, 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 gdzie cash flow jest, jest, jest tematem dużo bardziej delikatnym. E, Terminy płatności tak naprawdę pomagają ci zbalansować cash flow e, i, i zadbać o, o to, żeby ten balans między należnościami a zobowiązaniami w odniesieniu do cash flowu, tak, był, był na, na takim poziomie, żebyś w miarę możliwości no, nie działał jako bank, tak, no, prowadząc działalność, szczególnie produkcyjną, to, to, to łatwo widać.
Mhm.
No, musisz najpierw kupić surowce, potem masz koszt, który, który, który wynika z konieczności wyprodukowania, masz koszty bezpośrednie, pośrednie.
Mhm. Tak. Sprzedaż, dystrybucja, wszystko. Mhm, mhm.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Potem masz klienta, który musi to od ciebie kupić, ma swój termin płatności, on y, płaci, zakładając, że mówimy o, kontrakt, o kontrahentach, którzy są wypłacalni, bo czasami się może zdarzyć, że, że nie zapłaci, no ale ty masz swoich dostawców, którzy mają swój biznes, e, który sprzedali ci swój e, produkt y, gotowy, dosłownie albo w przenośni, no i musisz im zapłacić.
Tak. Mhm. Tak.
E, I, i to jest wskaźnik, który, który pomaga to, to, to wyważyć. E, no i znowu, no tutaj, tutaj jeżeli przyłożysz jedną miarką do wszystkich dostawców, to może się okazać, że duże firmy, duży kontrahenci mają dość komfortowe warunki współpracy, które im zapewniasz, a dla mniejszych firm dłuższy termin płatności będzie, będzie stanowił duży problem.
Mhm.
No, trzeba zawsze pamiętać o tym, że termin płatności, no to się ładnie po polsku nazywa, mówimy o kredycie kupieckim.
Mhm. Tak.
No, kredyt, czyli koszt pieniądza w czasie.
Mhm.
Jeżeli rezygnujesz, to nie rezygnuj lekką ręką z, z terminu płatności. Zawsze zatem w jedną i w drugą stronę, tak? Mogą iść albo, albo oszczędności, albo, albo koszty.
Mhm.
No i to tutaj jest rolą działu zakupów, żeby samemu czy w porozumieniu z działem finansowym skutecznie wyliczyć, jaki jest ten koszt.
Mhm. Tutaj też na pewno myślę, że warto jakby zaznaczyć, żeby nie strzelać tu na ślepo, <laughs> żeby to nie było tak, że nagle komuś przyjdzie do głowy, no dobra, to narzucimy wszystkim naszym dostawcom, nie wiem, studwudziestodniowy termin płatności. Koniec, kropka. Albo przyjmują, a jak nie, to szukamy innego dostawcy. E, tak.
No tutaj ostatnio też się zmieniło prawo, pojawiły się pojawiły się przepisy wytyczne w tej, w tej, w tej materii.
Mhm.
No w Polsce wydaje mi się, że takim standardowym terminem płatności przy współpracy, nazwijmy to długofalowej, to jest taki, powiedziałbym, że ten termin płatności oscyluje między trzydzieści a sześćdziesiąt dni.
Mhm.
Tak? Dla dużych firm nie jest niczym zaskakującym, że rozmawia się o terminach płatności sześćdziesięciodniowych, czterdzieści pięć dni jest takim, takim, takim średnim terminem, trzydzieści dni jest takim z reguły minimalnym, akceptowalnym w dużych organizacjach, chociażby ze względu na, na obieg dokumentów firmy, tak, które, które, które są potrzebne, żeby daną, daną fakturę zapłacić.
Mhm. Dokumentów, różnych rzeczy. Mhm. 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 No dobra, cóż, zostawiamy naszych słuchaczy w takim razie z tymi wskaźnikami podstawy, podstawowymi, natomiast tak jak zaznaczyłeś na początku, że ich może być dużo, dużo więcej i to jakby w każdej organizacji menadżerowie powinni indywidualnie jakby podejść do tematu i sobie sami wyznaczyć te wskaźniki, które rzeczywiście mają wpływ na ich funkcjonowanie i dla nich będą istotne do tego, by podejmować później strategiczne decyzje.
Z moich doświadczeń wskaźników powinny być co najmniej trzy, to mówimy o takim absolutnym minimum. I wskaźniki powinny być tak budowane, żeby co najmniej brały pod uwagę e, egzystencję i, i, i współdziałanie działu zakupów z, z, z partnerami biznesowymi, wewnętrznymi partnerami biznesowymi z innych, z innych działów. Im bardziej te wskaźniki i cele, bo tak naprawdę, tak mówię, wskaźniki służą nam temu, żebyśmy mogli ocenić, gdzie jesteśmy z realizacją celów.
Mhm.
No, im bardziej te cele odzwierciedlają strategię firmy, tym lepiej, bo znaczy, że dział jest bardziej strategiczny.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu i do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.